Kuleczka poszła robić kupę w krzakach. No, wykopała dołek i robi. Niesamowite. Kuleczka. Patrzcie na kuleczkę. O. Malutka robi kupę. Albo siku. Śmieszna. Poszła w krzaki. Zakopie i przyjdzie. Zakopuje kuleczka po sobie. He. Patrzcie. U, potknęła się. Potknęła się i jest. Już? Malusieńka. Grzeczna kuleczka nasza. Nasza grzeczna kuleczka. Malutka. Chodź tu się pokaż jeszcze. Patrzcie. Jak do nas idzie. Grzecznie. Nie bój się, kochana. I tak sobie kuleczka chodzi po krzakach. O, co robi? Drapie. Patrzcie, co robi. Kuleczka sobie robi, co chce. Chodzi sobie. Dobra, jadę. Zostawiam ją. Fajny film, fajne spotkanie.